Każde środki przeznaczone na walkę na terytorium Ukrainy i na e, umocnienie sił zbrojnych Ukrainy to są jednocześnie środki przeznaczone na nasze bezpieczeństwo. Jesteśmy e, na celowniku Rosji. Rosja będzie uderzała w Polskę.
Słyszeliście kiedyś polityka, który chce wam zakazać używania jakiegoś słowa? Nie, nie chodzi o wulgaryzmy w Sejmie, do tego już przywykliśmy. Chodzi o słowo pomaganie. Konkretnie pomaganie Ukrainie. Tak, dobrze słyszycie. Poseł z partii rządzącej, Paweł Kowal, wpadł na genialny pomysł, że Polacy powinni przestać mówić, że pomagają, bo to zamula rozmowę. A ja wam dzisiaj powiem, co tak naprawdę zamula rozmowę o polskich interesach i dlaczego takie postacie jak pan Kowal są tego najlepszym przykładem. Jesteście na kanale A To Ciekawe, więc obowiązkowo łapka w górę, sub i lecimy. Zacznijmy od tej niefortunnej propozycji lingwistycznej. W jednym z wywiadów pan poseł Kowal stwierdził, że w zasadzie nie ma czegoś takiego jak pomoc Ukrainie. Jego zdaniem każde pieniądze, każdy czołg, każdy nabój wysłany za naszą wschodnią granicę to tak naprawdę inwestycja w bezpieczeństwo Polski. Twierdzi, że po ostatnich wydarzeniach każdy powinien to rozumieć i że jest to po prostu logiczne.
Czy nie uważa pan, że w świetle wczorajszych wydarzeń na, należy środki przeznaczone na pomoc Ukrainie przekierować na zbrojenie i wyposażenie polskiej armii? Chyba czas na zmianę priorytetów do zbrojenia Polski, a nie Ukrainy. To jest kolejne pytanie od słuchacza.
No wie pani, co ja uważam? Uważam, że powinno być zakazane słowo pomaganie Ukrainie, ponieważ ono nam strasznie zamula rozmowę. No chyba po wczorajszym to już każdy rozumie, że właściwie nie ma pomagania Ukrainie, tylko każde środki przeznaczone na walkę na terytorium Ukrainy i na e, umocnienie sił zbrojnych Ukrainy to są jednocześnie środki przeznaczone na nasze bezpieczeństwo. No jeśli ktoś jeszcze po wczorajszym tego nie rozumie, to co się ma wydarzyć? No chyba to jest logiczne, prawda?
Logiczne? Panie pośle, z całym szacunkiem, ale logika chyba wzięła sobie urlop. Spójrzmy na fakty, a nie na polityczne zaklęcia. Polski rząd wydał na wsparcie Ukrainy miliardy euro. A to nie wszystko. Polskie społeczeństwo, zwykli ludzie, dorzucili od siebie kolejne. Prawie osiemdziesiąt procent Polaków w jakiś sposób zaangażowało się w pomoc. Przyjęliśmy miliony uchodźców, a co czternasta polska rodzina przyjęła kogoś pod swój dach. Do tego ogromna ilość sprzętu wojskowego, którego przecież tak wiele znowu nie mamy. To nie jest zamulanie rozmowy, to są fakty. To jest gigantyczny wysiłek całego narodu. I owszem, duża część z nas robiła to z poczucia solidarności, ale też w nadziei, że budujemy coś strategicznego. A co dostaliśmy w zamian, kiedy opadł pierwszy kurz? No właśnie, zamiast wdzięczności i partnerskiego traktowania, mamy wojnę z Ukrainą o produkty rolne. Mamy spory o historię, gdzie gloryfikuje się zbrodniarzy odpowiedzialnych za okropne czyny na Polakach. Mamy chłodny dystans i grę na własne interesy, co oczywiście jest zrozumiałe, ale niech nikt nam nie wmawia, że to jest ulica jednokierunkowa pod tytułem Nasze wspólne bezpieczeństwo. Statystyki są bezlitosne. Jeszcze na początku wojny osiemdziesiąt dwa procent Polaków miało pozytywną opinię o Ukraińcach. Wiecie, ile było pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? dwadzieścia pięć procent. To nie wzięło się znikąd. To efekt rozczarowania. To efekt tego, że ludzie widzą, jak Polska daje z siebie wszystko, a w zamian jest, mówiąc wprost, Totalnie olewana w kluczowych dla nas kwestiach. Więc kiedy polityk taki jak Paweł Kowal mówi, że trzeba zakazać słowa pomaganie, to tak naprawdę mówi: zamknijcie się, płaćcie i nie zadawajcie pytań. To jest arogancja i kompletne oderwanie od nastrojów społecznych. My nie zamulamy rozmowy, my po prostu zaczęliśmy liczyć i wyciągać wnioski. Ale to nie koniec festiwalu oderwania od rzeczywistości. Przejdźmy do kwestii gwarancji naszego bezpieczeństwa. Pan Kowal, zapytany o to, czy Amerykanie pomogą Polsce w razie ataku, odpowiada z niezachwianą pewnością. Jest przekonany na sto procent, że tak.
Po ataku dronów Polska może liczyć na pomoc Amerykanów.
Tak.
Jest pan o tym przekonany? Na sto procent.
Na sto procent. Kluczowa była deklaracja, którą zabiegaliśmy. Pani pamięta, e, cały tydzień w lipcu byłem z, z, z szefami, z wiceszefami mojej komisji, Komisji Spraw Zagranicznych w Kongresie.
Mhm.
Mieliśmy osiemnaście spotkań z kongresmenami, każde oddzielne, z dobrymi argumentami, twardą argumentacją naszą strategiczną.
No i jaki był wynik tych spotkań?
Wynik był, wynik był taki, że miałem pewność, że Polska jest traktowana jako poważny partner, bo dociera do wszystkich, ile wydajemy na obronę. Byłem pewien, że trzeba docisnąć i wojska amerykańskie jednak w Polsce zostaną, ale to wymaga jeszcze trochę pracy i ta sprawa wydaje się już przypieczętowana. Byłem pewien, że Amerykanie widzą, przynajmniej ci, z którymi rozmawiałem, czyli Kongres, Pentagon, Departament Stanu, mhm. około trzysta osób w think tankach. Zorganizowaliśmy takich dziesięć spotkań informacyjnych, że jesteśmy na celowniku Rosji, Rosja będzie uderzała w Polskę. Pokazywałem moim rozmówcom filmiki z granicy, z tego, jak musimy bronić granicy i mówiłem o tym, że proces ataku na Polskę już trwa.
Skąd ta pewność? Ano stąd, że był w kongresie, odbył osiemnaście spotkań, pokazywał Amerykanom filmiki z granicy i wszyscy tam rzekomo rozumieją, że Polska jest na celowniku Rosji i traktują nas jako super poważnego partnera. Brzmi wspaniale, prawda? Tyle, że to jest dyplomatyczna bajka dla grzecznych chłopców. Prawda jest taka, że mimo tych wszystkich spotkań, uścisków dłoni i pokazywania filmików, Polska nie ma i nigdy nie miała żadnych twardych, prawnie wiążących gwarancji szybkiej interwencji wojsk U S A na naszym terytorium poza artykułem piątym NATO, który, jak wiemy, nie działa automatycznie. Wszystko opiera się na deklaracjach politycznych, które mogą się zmienić z dnia na dzień, w zależności od tego, kto akurat rządzi w Białym Domu. A co jest w tym wszystkim najzabawniejsze? Pan Kowal reprezentuje obóz polityczny, który jeszcze niedawno głośno postulował, żeby ograniczać kontakty z Waszyngtonem i postawić wszystko na jedną europejską kartę. To jest szczyt hipokryzji. Jedną ręką jego formacja polityczna podcina gałąź, na której siedzi, a drugą on sam zapewnia nas, że ta gałąź jest mocna jak stal i na sto procent nas utrzyma. To tak, jakby ktoś cię namawiał do rezygnacji z ubezpieczenia na życie, a jednocześnie zapewniał, że na pewno nigdy nie zachorujesz.
Na koniec zostawiłam coś, co pokazuje, jak daleko można się posunąć w relatywizowaniu historii dla bieżących celów politycznych. Chodzi o stosunek Pawła Kowala do rzezi wołyńskiej. W swoich wypowiedziach przyznaje on co prawda, że było to ludobójstwo, ale zaraz dodaje, że nie można zaniewinić dzisiejszego państwa ukraińskiego. Dlaczego? Bo w latach, kiedy U P A mordowała Polaków, Ukraina nie istniała jako odrębny byt polityczny. Czy wy rozumiecie ten fikołek intelektualny? To jest argumentacja tak absurdalna, że aż trudno ją komentować. To jest próba rozmycia odpowiedzialności za pomocą prawniczej ekwilibrystyki. Idąc tym tropem, to za zbrodnie trzeciej Rzeszy nie odpowiadają dzisiejsze Niemcy, bo przecież Trzecia Rzesza formalnie nie istnieje. Za zbrodnie Związku Sowieckiego nie odpowiada Rosja, bo Z S R R się rozpadł. To jest droga donikąd, a dokładniej droga do zakłamywania historii i plucia w twarz potomkom ofiar. Zgodnie z tą logiką niedługo dojdziemy do wniosku, że na Wołyniu to Polacy sami siebie mordowali, bo przecież skoro nie istniało państwo ukraińskie, to kto miał to robić? Może kosmici? To jest nie tylko obraźliwe, to jest niebezpieczne. Bo naród, który nie potrafi nazwać zła po imieniu i domagać się prawdy od swoich sąsiadów, traci szacunek do samego siebie. Oczekiwanie, że Ukraina w końcu zmierzy się ze swoją mroczną historią i jednoznacznie potępi ludobójczą ideologię Bandery, to nie jest żaden radykalizm. To jest absolutne minimum dla budowania jakichkolwiek zdrowych relacji. A politycy tacy jak pan Kowal, którzy próbują nam wmówić, że mamy o tym zapomnieć dla dobra strategicznego partnerstwa, po prostu nie rozumieją, na czym polega godność narodowa. Paweł Kowal jest niestety tylko symptomem szerszego problemu. Problemu klasy politycznej, która w pogoni za wielką geopolityką i poklaskiem zagranicznych salonów zapomina o fundamentalnych interesach własnego kraju i własnych obywateli. Mówią nam, co mamy myśleć, co mamy czuć, a nawet jakich słów mamy używać. Tymczasem my, Polacy, nie potrzebujemy, żeby ktoś zakazywał nam słów. Potrzebujemy polityków, którzy wreszcie zaczną słuchać tego, co ludzie mówią i z szacunkiem podchodzić do naszej historii, naszych pieniędzy i naszego bezpieczeństwa. Jeśli uważacie, że Polska zasługuje na polityków, którzy na pierwszym miejscu stawiają polski interes, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał A to Ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich argumentach i czy waszym zdaniem polska pomoc dla Ukrainy spotyka się z należytym szacunkiem. Do zobaczenia!